W tym zadaniu musimy wskazać, która spośród czterech liczb a, b, c czy d spełnia następującą nierówność z wartością bezwzględną. Zadanie to rozwiążemy po prostu podstawiając do tej nierówności kolejno te cztery liczby, no i sprawdzimy, która z nich spełni właśnie tą nierówność. Można byłoby również rozwiązać to zadanie w sposób klasyczny, czyli wprost rozwiązać tą nierówność z wartością bezwzględną i wyznaczyć wszystkie x, które ją spełniają, no ale to byłoby zdecydowanie trudniejsze i trwałoby dużo dłużej niż po prostu podstawienie tych czterech wartości. Zobaczmy zatem, jak wygląda sytuacja z liczbą z punktu A, czyli podstawiamy w miejsce x w tej nierówności 0. Pod wartością bezwzględną będziemy mieli 1 minus 2 razy 0, a po prawej stronie będziemy mieli 0. Już w tym momencie powinno być widać, że ta nierówność jest sprzeczna, ponieważ wartość bezwzględna z czegokolwiek nie może być mniejsza od zera. No ale zobaczmy, co tam tak naprawdę siedzi. 1 minus 0 to jest po prostu 1, czyli mamy wartość bezwzględną z jedynki. Czy ona jest mniejsza od zera? No oczywiście nie, ponieważ jedynka nie jest mniejsza od zera. Zobaczmy teraz, czy przypadkiem może liczba z punktu B spełnia tą nierówność, czyli podstawiamy w miejsce x 1 drugą. Pod wartością bezwzględną mamy 1 minus 2 razy 1 druga i to ma być mniejsze od x, czyli od 1 drugiej. Pod wartością bezwzględną otrzymaliśmy 1 minus 1 i to ma być mniejsze od 1 drugiej. No i tak rzeczywiście jest, ponieważ 1 minus 1 to 0, pod wartością bezwzględną mamy 0, no a 0 jest mniejsze od 1 drugiej, czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest B. Moglibyśmy jeszcze dla pewności sprawdzić, czy przypadkiem liczby z punktów C oraz D nie spełniają tej nierówności. No to szybko zobaczmy, jak sytuacja wygląda w tych przypadkach. A w punkcie C podstawiamy pod x jedynkę, pod wartością bezwzględną mamy 1 minus 2 razy 1, czyli 1 minus 2, to ma być mniejsze od 1, czyli pod wartością bezwzględną mamy liczbę 1. Czy ona jest mniejsza od jedynki? No oczywiście nie, bo 1 nie jest mniejsze od 1. No i jeszcze na koniec zobaczmy liczbę z punktu D, czyli x równego 2. Po podstawieniu do naszej nierówności otrzymamy pod modułem 1 minus 2 razy 2, czyli 1 minus 4 i to ma być mniejsze od x, czyli od 2. Zatem pod wartością bezwzględną mamy liczbę minus 3, to ma być mniejsze od 2, no ale oczywiście tak nie jest, ponieważ trójka nie jest mniejsza od 2. Czyli jedyną prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.